JBL to marka, którą znają wszyscy entuzjaści muzyki. Na łamach portalu MiastoGier.pl mogliście przeczytać kilka testów produktów tejże firmy. Tym razem przeczytać będziecie mogli test przenośnego głośnika JBL Xtreme 4, a my mamy także unboxing. Jak widać, pudełko, w którym dociera do nas głośnik, jest dosyć sporych rozmiarów. Produkt został solidnie zabezpieczony. Żeby dostać się do środka, trzeba otworzyć kilka kartonowych pokryw. Sam głośnik wyjmujemy, chwytając za dwa uchwyty i unosząc go do góry. Przesunę go sobie tutaj na chwilkę na bok. Prócz samego głośnika w środku jest też niewielkie kartonowe opakowanie, a w nim jakaś makulatura, pasek, przy pomocy którego jesteśmy w stanie przenosić głośnik na ramieniu. Pasek całkiem fajnie zrobiony, solidnie przeszyty, z metalowymi klamrami oraz regulowany. Estetycznie naniesione logo JBL, gumowe, no, fajna sprawa ogólnie. Prócz paska w niewielkim pudełeczku jest też ładowarka, bo jak wspomniałem wcześniej, głośnik jest bezprzewodowy, więc aby móc z niego korzystać, trzeba go regularnie ładować. Ładowarka oferuje nam kabel USB-C i zakładam, że każda ładowarka także innych producentów będzie tutaj działać należycie. Prócz ładowarki oraz paska do przenoszenia mamy jeszcze w środku wtyczkę do tejże ładowarki i to by było na tyle. Jeśli chodzi o sam głośnik, jest on porządnie zabezpieczony w wykonanych z papierowej pulpy wytłoczkach.
A oprócz tego owinięto go w delikatny materiał, który zabezpiecza go przed ewentualnymi uszkodzeniami. Sam głośnik, jak widać, sporych rozmiarów, stylistycznie taki dość charakterystyczny jak dla firmy JBL, dlatego że między innymi testowany przez nas wcześniej Charge 5 Wi-Fi także wygląda podobnie. Obudowa jest pokryta materiałem. Od spodu są duże gumowe nóżki. Tutaj są dwa uchwyty, do których jesteśmy w stanie wpiąć pasek do przenoszenia.
Od góry jest ponadto 6 przycisków. 3 na górze są podświetlane. Pierwszym włączamy i wyłączamy głośnik. Drugim przechodzimy w tryb Bluetooth i także w tryb parowania z innymi urządzeniami. Trzeci służy natomiast do tego, aby połączyć głośnik w parę stereofoniczną.
Trzy pozostałe przyciski nie są już podświetlane, a służą one do włączania i wyłączania muzyki oraz zmiany głośności. Z przodu mamy też sporych rozmiarów logo JBL. Głośnik jest ciężki, prezentuje się bardzo dobrze. Z boków mamy dwa pasywne radiatory, które służą do tego, by wzmacniać basy. Ogólnie całość prezentuje się bardzo solidnie. A jak brzmi, to dowiecie się z naszej recenzji. Znajdziecie ją oczywiście na portalu miastogier.pl. Do jej przeczytania serdecznie zachęcam.